Witam ponownie. Ostatnie dwa treningi niestety, nie wiem w jaki nawet sposób, ale filmiki zgubiłem. No i dzisiaj po raz kolejny będziemy trenować. Akurat teraz zmieniliśmy kierunek, a trochę bardziej do boku, bo ostatnie właśnie dwa treningi, a moim zdaniem w te strony je spychało, bo tutaj musiały między górami i tak dalej lecieć. Trochę leniwe były, nie chciały przez nie przelatywać, no ale trochę się nie dziwię, bo niektóre naprawdę wysokie są, więc no, jesteśmy jakby nie było nadal trochę w takiej górze. One tam jeszcze będą musiały parę górek przelecieć albo między nimi, nie wiem, zobaczymy, jak im to pójdzie, ale mam nadzieję, że lepiej, bo z tamtej strony one były zawsze trenowane, w tamtą stronę muszą lecieć. Więc zobaczymy, jak to im z tej strony pójdzie. No ale się pienią, <laughs> nie mogą się doczekać, więc lecimy. Później będą musiały się trochę wzbić, żeby to wszystko przelecieć, ale nie myślę, że będą miały największy problem z tym, aby tak czasowo <laughs> chociaż to zrobiły. No ciekawe, jaki kierunek obiorą. No i powracają do drzewa. No ale niby w dobrą stronę się udają, więc pakujemy się i do domu. No i gołębie były przede mną. Akurat tak samo w drodze widziałem, jak już leciały do domu, przelatywały drogę. No i później już z dala było widać, że one są nad domem, więc sobie jeszcze trochę krążą. Czyli dzisiaj boczny lot im dobrze zrobił.
No i zobaczymy, co jutro będzie. Dzisiaj straszny upał ma być, duchota. Czyli zostają w gołębniku. Dzisiaj odrobaczymy je. To wiadomo, parę dni zostaną w gołębniku. Będą trochę przybite. No ale damy radę. Zaraz zobaczymy, jak będą wchodzić. No i sobie wchodzą. Połowa się zsiadła na dachu, ale połowa jeszcze gdzieś sobie poleciała. Czyli w ogóle nie zmęczone, nie głodne. Niech sobie latają. No i dobra, do następnego, dobry lot. Witam ponownie na kolejnym treningu. Dzisiaj zmieniliśmy trochę kierunek. Daliśmy im bardziej górzysty teren. Jak pójdą w tamtą stronę, będzie super dla nich. Czyli jakby nie było, nadal muszę lecieć w to. Ale jak pójdą w tamto, mają przechlapane. A więc zobaczymy. A mućki przyszły się przywitać. Trochę przestawiamy te klatki, żeby w płot nie uderzyły. No te głupie w linie. No ale dobrze jest. No to super nad liniami. Zaraz klatki schowam i znowu nagram. No i gołębie ładnie już w grupce. Pomału już odchodzą. No już je ledwo widać. No dobra, widzimy się w domu.